Radio Wrocław Kultura. Teatr. Czyste emocje.
Z pewnością emocji nie zabraknie podczas najnowszego spektaklu Wrocławskiego Teatru Współczesnego. Ten spektakl za 2 tygodnie bodajże, prawda? Mniej więcej, nawet ciut dłużej do premiery, więc taka zrelaksowana reżyserka Lena Frankiewicz. <laughs>
Tak, niezwykle. No, próby są bardzo intensywne. Próbujemy zresztą od drugiej połowy listopada, więc jest to tak sensownie rozciągnięte, rozpięte w czasie, że nie musimy robić spektaklu w 2 miesiące, jak to się teraz często zdarza. Tylko rzeczywiście ten proces ma szansę wypączkować, dojrzeć. No i zaczęły się teraz dziać bardzo ciekawe rzeczy na próbach, także myślę, że te 2,5 tygodnia pozwoli nam dotrzeć do takiego stanu, że rzeczywiście to będzie fruwało pod sufitem wrocławskiego.
Są z nami również pani Milena Zahradkowa. Ahoj, dobry den, czyli Anna Kieca i pan Roman Nitranski.
Ahoj. Dobry dzień.
Tak jest.
Mariusz Bąkowski, witaj.
Ahoj. <laughs>
Ale coś tam, jak wprowadzałaś aktorów i ekipę tego spektaklu w realia, bo dzieje się wszystko w praskiej kamienicy, to trochę po czesku również rozmawialiście?
Tak, pierwsze próby były bardzo zabawne, ponieważ podejmowaliśmy decyzję, czy spolszczać te nazwiska bohaterów i mówić Rubiczkowa, Zahradkowa i tak dalej, ale podjęliśmy bardzo szybko taką decyzję, że nie, że zostawiamy to czeskie brzmienie. Mieliśmy z tym dużo fanu, jakiejś takiej radości, że mówimy jednak Rubiczkowa, Zahradkowa, Chorwatowa. Mamy tutaj na pokładzie pana Jana Węglowskiego gościnnie, który jest również poza tym, że znakomitym aktorem, to tłumaczem, jak się okazało, sztuk czeskich na polski, więc on nas tu wprowadził w te arkana.
A no tak, no tak. Mhm. Tak, tak. Nasz kolega radiowy przez lata prowadził programy, także kabaretowe w Radiu Wrocław. Mhm.
No to cały czas się czegoś nowego o panu Janu dowiaduję.
Autor skeczy także, no tak.
Tak, i z jakąś taką premedytacją i dużą frajdą zostawiliśmy te praskie, czeskie realia, ponieważ ja uznałam, że przewrotnie łatwiej będzie się przejrzeć polskiemu odbiorcy i śmiać się z tej niby czeskiej, a tak naprawdę tak bardzo polskiej sytuacji, która jest jakaś taka bardzo obnażająca, no bo jednak powiedzmy sobie szczerze, nic tak nie obnaża postaw ludzkich i tego, jak szybko ludzie potrafią się podzielić i wejść w spór, jak taka właśnie sytuacja na zebraniu, gdzie zaczyna się miło od ciastek, kawusi, po czym bardzo szybko to spotkanie przeistacza się w jakiś <laughs> rodzaj rzezi i konfliktu. No i to jest mimo tego, że czeskie, to też bardzo, bardzo polskie, o Polsce, o nas, o tym, jak my jako społeczeństwo jesteśmy podzieleni, jak nie umiemy się dogadać ze sobą, nie umiemy ze sobą rozmawiać konstruktywnie, tylko cały czas jesteśmy w zasadzie w jakimś natarciu, starciu.
Więc w tym sensie ten tekst, mimo tego, że czeski, okazał się bardzo polski, taki inspirujący.
O czym my będziemy rozmawiać po tym, <laughs> co powiedziała Lena przed chwilą? Właściwie wiemy, na co iść do Teatru Współczesnego. Nie, nie, spokojnie, ja przygotowałem kilka pytań, również uniwersalnych, <laughs> ale takie mam taką refleksję.
Mogę już nic teraz do końca tego spotkania nie powiedzieć.
<laughs> Nie, nie, nie. Nie, to był żart. No, robicie komedię, więc tutaj też trochę żartów musi być w studiu. Ale taką mam refleksję, nawet może i poważną, że tam wspólnota mieszkaniowa przynajmniej się spotyka, kłóci się, ale rozmawiają, coś się dzieje. Ja nie wiem, powinienem się bić w piersi, mieszkam 10 lat we wspólnocie mieszkaniowej i nie byłem na żadnym zebraniu. I co? Co zrobić z tym fantem, prawda? Może jednak przyjść, pójść. Tylko z kolei jak się skończy rzezią, no to może nie iść.
No ale nie będziemy wiedzieć, dopóki nie pójdziesz, to nie wiadomo, czy...
No właśnie.
Ale ja też nie byłem nigdy na zebraniu swojej wspólnoty, chociaż nasi koledzy z zespołu przynoszą różne anegdoty.
Aha.
No, anegdoty raczej są historie raczej, czasem mniej lub bardziej poważne z tych spotkań i no, jest to jednocześnie radosne, ale też trochę zasmucające, jak czasami one się rymują z tym, co powstaje na naszej scenie i że te rzeczy się rzeczywiście czasami dzieją na
Historia.
Mhm.
prawdziwych spotkaniach.
Pani przewodnicząca, to dlaczego pani nie dba o porządek obrad?
Ależ absolutnie proszę mi tego nie zarzucać. Ja dbam, <laughs> bardzo się staram, żeby tam wszystko było w porządku. Jestem pełna nadziei. Właśnie tutaj moim sojusznikiem jest również pan Nitrański. My chcemy zmian, my reprezentujemy pokolenie średnie, powiedzmy. I mamy różne plany, pomysły na to, jak to ulepszyć. Chcemy, szukamy dialogu, zwłaszcza ze starszym pokoleniem, ale oj, jest to bardzo trudne.
No i jakoś tak zainspirowało nas to niezwykle. Ja też byłam na takim jednym spotkaniu, odnosząc się do tego, co mówisz. Też już nie pojawiłam się <laughs> na kolejnym, natomiast to pierwsze i ostatnie, na którym byłam, stanowiło znakomite pole do obserwacji i z tego, co rozmawiałam z Jirzym Havelką, bo spotkałam się z nim w Pradze, jak już okazało się, że tekst będziemy robić. Ten tekst powstał rzeczywiście w oparciu o jego osobiste doświadczenia. On był też przez lata lokatorem praskiej kamienicy. Mieszkał na samej górze, chciał zaadaptować strych, więc te doświadczenia z tekstu rzeczywiście są jego doświadczeniami i nie dało się nic z tym zrobić. Wyprowadził się stamtąd.
Natomiast przy okazji jakby tego epizodu mieszkaniowego powstał ten tekst. Aktorzy prascy w Pradze to w ogóle był jakiś przebój i hit z tego, co mówił. Ludzie na to walili drzwiami i oknami. I ten tekst powstał też z improwizacji aktorskich, tak? Więc on rzucił tylko pewne tematy, pewne hasła. Aktorzy to podjęli i potem to szybciutko <laughs> spisał. I rzeczywiście no, można powiedzieć, że to jest znakomicie napisane, że te teksty się właściwie same leżą, układają w ustach. To jest kwestia tego, jak po prostu rytmów i właśnie tych charakterów, postaci, żeby to dobrze postawić. No i to jest bardzo zabawne. Mamy taką przynajmniej nadzieję.
To może pokuśmy się o taką charakterystykę przynajmniej kilku postaci. Zacznę może od końca, tak jak jest tu napisane w obsadzie. Kim są Czermakowie?
Ach,
Czermakowie raczej chyba powinno być.
nie zdradzaj.
Nie możemy tego nie możemy zdradzić.
Wiesz co, no nie możemy za dużo powiedzieć o Czermakach
Akurat tego nie, tak?
Źle zacząłeś.
właśnie.
<laughs>
Także tutaj pomidor.
Niespodzianka.
Krzysztof Boczkowski, Krzysztof Zych, ale smaczni bardzo Czermakowie.
Tak.
Oj, nawet nie masz pojęcia jak bardzo.
Tak, to są takie trochę szare eminencje tego zebrania i tyle możemy powiedzieć, żeby po prostu nie wylać dziecka z kąpielą.
Okej, dobra.
Może zapytaj o jakąś inną postać.
Może o panią Horwatową?
O, tak, to jest bardzo kolorowa postać w tej wspólnocie.
Irena Rybicka?
Jest przedstawicielką starszego pokolenia, kobietą chyba nieszczęśliwą przede wszystkim w swoim życiu osobistym i próbującą być zawsze na nie do wszystkiego. Chociaż no, nie zawsze, tam kilka razy tak, ale zdarza jej się podnieść też rękę za czymś, prawda, dobrym, słusznym.
No tak zwana kontra dla zasady, tak, tak.
Ale bardzo też i pani Irena tworzy fajną, barwną rolę.
Ja sobie ostrzę zęby, myślę, że państwo również, apetyt na ten spektakl, na komedię we współczesnym, bo znam właściwie was także z tej strony, bo mieliście okazję, może nie jakieś bardzo częste, ale występować w komedyjnych, komediowych sytuacjach i spektaklach i wiem na przykład, że vis comica Anny Kiecy jest niezwykła. <laughs> Mariusz miał okazję, no nawet ostatnio również się pobawić trochę konwencją właśnie taką lżejszą, choćby w spektaklu Weroniki Szczawińskiej. Ale też pamiętam cię w dyplomie, <laughs> tym naszym słynnym. <laughs> I tak, jak patrzę na Macieja Kowalczyka, Macieja Tomaszewskiego, Tadeusza Ratuszniaka, Annę Błaut, to naprawdę to tam przypuszczam, że będą same perełki.
Bardzo ci się podobał i bardzo się cieszę.
Nie zapyszajmy, ale rzeczywiście wielka przyjemność to wielką przyjemnością było robienie obsady do tego spektaklu i wymyślanie, kto co będzie grał.
Mhm.
Bo rzeczywiście mam wrażenie, że kluczem tutaj do sukcesu jest dobra obsada w dużym stopniu. Nie tylko tego spektaklu, ale ogólnie, ale tego w szczególności. Więc rzeczywiście można tu powiedzieć, że no, chyba nie ma osoby, która by nie była zabawna <laughs> w tym naszym teamie i no i gdzieś te postaci są bardzo wyraziście zarysowane. Nie ma dwóch takich samych podobnych osób.
Mhm.
Każdy ma jakąś taką swoją jakość, swoją dynamikę, energetykę i to jest ciekawe obserwować, jak to się właśnie wzrasta i ewoluuje, więc
Z tego co widzę, mamy dwa małżeństwa, tak?
sceniczne.
Bernaszkowie, tak? I Zahradkowie.
Tak.
Tak.
A twój mąż, pan Zahradka, czyli Miłosz Pietruski, jest w komitywie, czy raczej kiedy wchodzi na zebranie, to...
Jest przede wszystkim posłuszny.
A. <laughs> No dobrze. A ten pan Kubat, Maciej Tomaszewski, powiedzcie jeszcze dwa słowa może, jeśli możecie.
Mhm.
No pan Kubat to jest taki strażnik status quo i taki właśnie
Aha.
To trzecie małżeństwo właściwie.
Tak.
A, bo... Nie,
On
Z panią...
tak?
jest panią Horwatową po rozwodzie.
spoiler alert, delikatny. Ale tak, no pan Kubat jest przede wszystkim reprezentantem starej władzy w tym układzie, w tej wspólnocie. No i to też generuje różne tarcia, kiedy przychodzą młodzi i chcą coś zmieniać, no to stawka rośnie, prawda? Bo czegoś nie można zrobić albo nie powinno się robić według pana Kubata i to generuje, znaczy to jest takie no uniwersalne trochę, prawda?
Mhm.
Jest strażnik jakiegoś starszego układu i próby.
Tak, to jest generalnie wyznawca złotej myśli, że dobrze już było i już nie będzie teraz dobrze. No to wszystko znamy, znamy te
Znamy, tak jest.
Tak jest.
postawy.
A pane Romane, a pan z zawodu kim jest? <laughs>
O, lekko duchem. <laughs> Nie no, moja postać jest tutaj właśnie w komitywie z Zahradkami.
Z przewodniczącą. Mhm.
Chcemy coś zmienić, ale co jest najistotniejsze, to to, że tak naprawdę mimo różnych komityw, jakie mamy, to każdy ma swój interes, każdy ma coś do ugrania dla siebie. Czasami te interesy są zbieżne i to jakby pomaga budować różne unie i układy, ale niejednokrotnie się to wywraca, no, bo ktoś jednak coś potrzebuje bardziej.
Oglądaliście film przed spektaklem, czy nie?
Ja widziałem, tak.
Mariusz widział. Anna? Ja też z premedytacją nie oglądam, żeby nie mieć... No, żeby mieć większą frajdę i przyjemność z oglądania was. Myślę, że możemy tak poradzić, tak?
Bardzo słusznie.
A potem ewentualnie można sobie włączyć.
Tak, tak. Potem można sobie uzupełniająco tak zobaczyć.
<laughs> Za chwilę do Państwa wrócimy z naszymi gośćmi z Wrocławskiego Teatru Współczesnego, z członkami i członkiniami Wspólnoty Mieszkaniowej i Teatralnej. O tej teatralnej wspólnocie może trochę porozmawiamy.
Kochana ma, To dłużej nie może już trwać.